Wy wiecie, co dzisiaj nagrywam. Szykujemy się na pytanka, na które odpowiem. A zadał je użytkownik Ecedentasianst sześć sześć sześć. <clears throat> Uwaga, cytuję. Hej, bardzo mi się spodobało to Q and A i jestem, pod, jestem twoim fanem. Nowym fanem. Mam pytanie. Zaśpiewałbyś może piosenki erotyczne Piw Paw? Będę bardzo wdzięczny i wyróżniony. Um, wyróżniam cię, Ecedentesianst, yy, i dziękuję za propozycję, ale raczej nie. Nie, raczej nie zaśpiewam. Bo raczej na Q and A nie śpiewam. Może zdarzyć się sytuacja, w której będę mógł zaśpiewać jakieś piosenki, ale na razie jeszcze nie. Nie w dzisiejszym odcinku, w przyszłych odcinkach możliwe. Następne pytania przeszykował nam użytkownik Blue Velvet cztery trzy dwa. Dziękuję Ci, Blue Velvet, za przeszykowanie mi pytań. Cześć, mam kilka pytań do kolejnego Q and A. Jaki jest Twój ulubiony zespół muzyczny? Queen. Queen. Jaki jest Twoja ulubiona gra i dlaczego? Jetpack Joyride, bo mogę aktualnie wbijać dobre wyniki, w sensie, że rekordy oraz yy, są też te eventy, w których może, mogę zyskiwać te nowe skórki, wiecie, o co chodzi. No tylko, że wyszła jeszcze dru-, druga gra, Jetpack Joyride dwa, um, ale lubię jedynkę. Jedynka jest spoko, bo to była jedna z moich ulubionych gier, jaka, jaką pamiętam w dzieciństwie. E, jaki jest twój ulubiony zadymiarz i dlaczego? Czyli moimi ulubionymi zadymiarzami są Leon, bo on jedna z najlepszych legend, tak samo jak Surge, tylko że jak odpali się, użyje się ulta, to podwyższa mu się taki pasek i zadaje większe obrażenia. Colt, bo on ma wspaniałe gadżety i tego piu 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 piu. I Edgar, bo y, zadaje, zadając damage, potrafi leczyć samego siebie. Jaka jest twoja ulubiona gra na Roblox? Hmm, to dobre pytanie. Nie wiem, kiedy ostatnio wchodziłem na Robloxa. Powiem szczerze, nie pamiętam już. I jakie jest twoje ulubione danie? Obejrzyj poprzednie odcinki Q and A, to się dowiesz. Widać, że pan kolega dzisiaj zapomniał.
O zasadach, które powinien przestrzegać. Następne pytania przyszły od użytkownika Miłosz B cztery trzy osiem siedem. Miłosz, dziękuję Ci za kolejne pytania. Z czego jesteś najlepszy w szkole? Hmm, chyba już odpowiadałem na to. Nie, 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 jednak nie, nie, jednak nie. Ehm, najlepszy w szkole byłem z W F u. E, Jestem też y, dobry z informatyki. Pomimo, że proszę nauczycielkę o pomoc. Kogo main... mainujesz w Mortalu? Nie korzystam z Mortala. Co sądzisz o Elonie Musku i jego planach dotyczących eksploracji Marsa oraz przyszłości reszty naszego układu planetarnego? No, to co zrobił Elon Musk, um, powiedziałbym, że to poważne, poważna rzecz, którą Elon Musk postanowił zrobić. To jest tak jakby jego krok, możliwe, że w dobrą stronę przyszłości lub też w dro- złą stronę przyszłości. Wiadomo, że to będzie trwać w ciągu pięciu lat, a, dwa lat, a za dwa lata mają być ety eksplorujący Marsa ludzie. Kogo lubię z polskiego rapu? Hmm. Nie wiem, czy Mat, rap, Mata jest zaliczany jako raper, ale chyba tak? Napiszcie mi w komentarzach. Jaka jest najśmieszniejsza sytuacja, jaką brałeś udział? Hmm, pamiętam aktualnie y, kilka najśmieszniejszych. Między innymi, wiecie, Zielona Noc w Zielonej Szkole, y, to dobrze pamiętam. <laughs> Kurczę, to były czasy. I jeszcze resztę innych śmiesznych sytuacji, tylko już nie pamiętam których. Kurczę, już mi wyleciało, wyleciało mi to z głowy. I sześć. Co sądzę o kryptowalutach i czy twoim zdaniem, biorąc pod uwagę obecny rynek ekonomiczny, wygląda jak stanie się on realnym środkiem płatniczym, czy zostanie on jako ciekawostka? Um, bez komentarza. Kolejne pytanie zadał Dawid Siekawicz. Pytanie do Q and A. Jakim cudem jeszcze nie masz tysiąca subów na kanale? Mnie się nie pytaj, pytaj subskrybentów, którzy mnie subskrybują.
To nie mnie się masz pytać. Dobra. Następne pytania zadał Herbatka z prądem. Herbatka z prądem, dziękuję Ci za kolejne pytania. E, dobra. Biorąc pod uwagę wojnę, byłbyś w stanie walczyć, czy jednak pomagałbyś w inny sposób? Odpowiedź numer dwa. Co sądzisz o używkach? Co to za głupie pytanie? W sensie, że do włosów, czy do czegoś innego? Czy twoim zdaniem A I zabierze ci pracę artysty, w tym przypadku youtubera, czy jednak nie masz takich obaw?
I tak nie wezmę.
Hmm, cóż mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o e, inteli- sztuczną inteligencję, czyli A I, e, nie mam pojęcia, czy mam, czy ja się mam obawiać, czy nie.
Recording robi, słyszysz?
Co sądzisz o, ograni- o ograniczeniu emisji C O dwa przez Unię Europejską? To dość poważne to, co zrobili. YouTuber dzieciństwa.
Zawiedziony.
Kurczę, to dobre pytanie akurat.
Nic się wyjebało. Kuś. Mi się wydawało, że nie poszło.
Hmm, jak ja dobrze wspominam youtuberów w moim dzieciństwie? Kurczę, ach. Nie mogę przypomnieć. Przepraszam, nie mogę. Czy tęsknisz za Rich Zone i, i co uważasz o hajsownikach? Czy kiedyś byli lepsi? Czy ja tęsknię za Rich Zone? Mm,
Sklep mi zamknęli, ale tam jeszcze.
trochę tak. A czy co uważam o hajsownikach? Mm, bez komentarza. I nie wiem, czy byli lepsi. Następne pytanie zadał Jäger cztery sześć siedem. A więc Jäger, jeszcze raz, po raz kolejny Ci dziękuję za kolejne pytanie. Czemu mnie zablokowałeś? Ho? O co ci chodzi? Nie wiem, o czym ty mówisz. Ja cię w niczym nie zablokowałem, kolego. Kolejne pytanie za... Raczej kolejne pytania zadał Waulot... Waul zero Z T dziewięć jeden cztery pięć. O Boże. Coraz to cięższe nazwy mi się trafiają użytkowników. Albo po prostu powinienem przestać czytać nazw użytkowników, którzy mają małpę. Jakby YouTube to nie wprowadził, to by, to by łatwo by, by mi było przeczytać.
E, pytanie pierwsze. Czy kiedykolwiek czytałeś tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery? Lubisz? E, nie czytałem, więc nie mogę podać informacji na ten temat. Ulubiona gra dzieciństwa. O! I to jest też dobre pytanie.
Na pewno.
Hmm, pamiętam też dobrze kilka moich gier związanych z dzieciństwem.
No, no i gitara.
Pamiętam gry typu Jetpack Joyride. Y, raz kiedyś w to zagrałem, jak miałem hmm, powiedzmy sześć lub pięć lat. Kurczę, dobrze wspominam tą grę. E, Stickman Run z Facebooka. Y, też to dobrze wspominam. Pamiętam, jak grałem to na komputerze, jak miałem sześć lat. Kurczę, to, to, to była kiedyś gra na Facebooku. Pamiętam też jeszcze gry flashowe na komputerze, um, ale nie jestem w stanie ich wymienić teraz. W sensie, że chodzi mi o stare gry na flashu. Nie te nowsze, które wychodzą. Które, ale jakby coś to Flash, który został już usunięty pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku, już zamknięto ten rozdział i nie można już wrócić. Pozdrowisz mnie i całą moją rodzinę? Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Kotlet schabowy czy mielony? Hmm, to też dobre pytanie. Ale jakbym miał wybrać jeden, mm, wybrałbym schabowy. Chciałbyś kiedykolwiek wyjechać poza kraj? Jeśli tak, to gdzie? Kurczę, to też dobre pytanie. Um, kurczę, no naprawdę by, chciałbym pojechać jeszcze w kilka miejsc, y, których jeszcze nie byłem. Choćby na przykład Japonia, no wiecie, ten anime, One Piece, tak dalej. Hmm. Jakie jeszcze by kraje mogę wymienić? Um, chciałbym jeszcze powiedzieć, um, nie wiem, Filadelfia, tak mogę powiedzieć. Jeszcze tam nigdy nie byłem. Mm. Na ten moment w głowie mam tylko dwa kraje i that's it. Następne pytania zadał nam użytkownik Misiu Pysiu dwa pięć zero trzy. Okej. I uwaga, czytam. Wisła czy Cracovia? Eee, wow, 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 wow. Chłopie. Czy też e, ktokolwiek, kto napisał, choćby na przykład, nie wiem, jakiś chłopak albo dziewczyna, e, wolałbym, żeby mm, To pytanie zostanie bez odpowiedzi. Jaki twój, jest twój ideał dziewczyny i czy podobają ci się jakieś koleżanki z klasy? Okej. Skąd wiesz, że chodzę do liceum? Skąd o tym wiesz? Ulubiony przedmiot w szkole. Czemu nikt nie przestrzega tych reguł? Słuchajcie. Istnieje zasada. Jeżeli nie, nie czytaliście zasad w przedstawionych, których napisałem w opisie y, do ostatnich shortsów i y, ostatniego odcinka Q and A, to polecam, abyście to zrobili. Ulubiona marka samochodu. Dobra, to już odpowiadałem. Zobacz poprzednie odcinki. Kolego lub koleżanko, ktokolwiek nazywa się Misiu Pysiu dwa pięć zero trzy, proszę nadrobić zaległości i obejrzeć moje poprzednie odcinki z Q and A. To będziesz wtedy wiedział. Piątek czy sobota? Mm, lubię sobotę. No dobra, widzowie. E, to by było wszystkie pytania. To były wszystkie pytania, jakie, na jakie odpowiedziałem. Więc mm, chciałbym powiedzieć, dziękuję wam wszystkim za obejrzenie. Trzymajcie się. Do następnego Q and A. Albo zrobimy tak. Mam pro... Dziękuję wam jeszcze raz za dziesięć łapek w górę pod ostatnim Q and A, ale chciałbym, żebyście jeszcze pobili ten rekord i zostawili aż piętnaście łapek w górę. To wtedy nagram dla was piąty odcinek. Tak czy inaczej, dziękuję wam za obejrzenie. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek i do następnego. Trzymajcie się, cześć!